Festiwal Pstrąga powrócił do Kłodzka. Kulinarne wydarzenie rozpoczęło się inscenizacją historyczną na kłodzkim rynku, w której wzięli udział między innymi Jan Kuroń, Michał Piszko, burmistrz Kłodzka, Maciej Awiżeń, starosta kłodzki, Towarzystwo Miłośników Ziemi Kłodzkiej, Kłodzkie Bractwo Rycerskie, Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz Regiment czterdziestego siódmego Pułku Piechoty Pruskiej.
Kłodzko było bardzo targowe kiedyś, było bardzo handlowe, więc Jasiek Kuroń, który złapał pstrągi nad rzeką Nysą Kłodzką, bo one są bardzo dobre, chciał je gdzieś nam z tego Kłodzka naszego wyprowadzić, tak to nazwę, no ale straż go złapała, uwięziła go w lochu, ale później po zdemaskowaniu jego jako takiego no, słynnego kucharza, no daliśmy mu szansę, aby on to Kłodzko nasze wyciągnął trochę z takiej biedy głodowej, bo dlaczego? Dlatego, że cały program dzieje się w scenografii średniowiecznej i wracamy jakby do takich starych średniowiecznych momentów, które pojawiły się też tutaj w naszym mieście.
Dalsza część imprezy odbyła się na Placu Miast Partnerskich, gdzie nie mogło zabraknąć gotowania na żywo, a także degustacji smażonego pstrąga z największej w Polsce patelni plenerowej.
Dzisiaj gotujemy z... a właściwie nie ja gotuję, ja powiedzmy, że pomagam, instruuję, ale gotuje pan starosta i pan burmistrz i oni tutaj wespół zespół ze mnie dzielnie. Gotujemy zupę rybną właśnie z pstrąga kłodzkiego na składnikach tych, które były dostępne w średniowieczu, czyli bez użycia oleju, klarowek, klarownych tłuszczów, bez papryki, pomidorów, tego wszystko, co, co pojawiło się stosunkowo niedawno w naszym jadłospisie.
Ostatnie lata to były uzdrowiska, bo pstrąg kłodzki jest, jest naszym produktem regionalnym, czyli całego, całego powiatu i oczywiście jeździliśmy z nim wszędzie, gdzie się dało. No ale najwyższy czas wrócić do najstarszego, no, no chyba jednego z najpiękniejszych miast w Polsce. A przy czym też trzeba powiedzieć, że bardzo nam tutaj pomaga w promowaniu pstrąga Jasiek Kuroń, który no, ma zasięgi ogromne, a przede wszystkim świetnie gotuje, więc zaszczyt z nim gotować.
Dobrze, że impreza jest tutaj pod Mostem Świętego Jana zorganizowana. Dopisali nam dzisiaj goście, mamy dużo bardzo turystów, z czego też się cieszę, ale reasumując, cieszę się w ogóle, że Kłodzko zostało w tym roku wybrane na stolicę pstrąga Hrabstwa Kłodzkiego.
Pstrąga charakteryzuje to, że jest to ryba, która nie tyle lubi, ale wymaga wód czystych, dobrych, bogatych w tlen, więc za nią idą dobre elementy.
Dobra taka nuta i ona powinna tu w mieście razem z tym pstrągiem funkcjonować.
Bardzo się cieszę, że, że właśnie ten regionalizm u nas e, zaczyna podnosić głowę i się bardzo mocno rozpychać, bo faktycznie u nas tych regionów jest mnóstwo i każdy ma mnóstwo rzeczy fajnych do pokazania.
To, co za mną się dzieje już w ocenie, a to jest dla mnie najważniejsze, wypada bardzo dobrze, więc ludzie są zadowoleni z tego i myślę, że scena, muzyka, dobre jedzenie, dobra pogoda, która nam się trochę załamała, no pozwoli tę imprezę do końca dotrwać jako bardzo dobrą, tak jak się rozpoczęła.
Wydarzeniu towarzyszyły występy lokalnych zespołów, inscenizacje teatralne, jarmark produktów regionalnych i danie rybnych przygotowanych między innymi przez koła gospodyń wiejskich.
Mamy przygotowane pieczareczki faszerowane z pstrągiem pieczonym, takim bez tłuszczu, z piekarnika, z żółtym serkiem. Mamy sałatkę taką przełamaną troszeczkę, bo jest seler konserwowy, ananas, papryczka, taki właśnie słodko-winna sałatka z pstrągiem wędzonym.
Na Festiwal Pstrąga przygotowałyśmy nasze tradycyjne pierogi z pstrągiem, które mamy zarejestrowane jako produkt lokalny. I również przygotowałyśmy do oceny dla komisji sałatkę właśnie też z pstrągiem wędzonym, z dodatkiem brokułu, pomarańczy, taką nietypową troszkę i z takim słodko-kwaśnym sosem.
Z drzewa życia też została tylko kłoda. Ona sławy Kłodzku doda, ona sławy Kłodzku doda, ona sławy Kłodzku doda.